Niko, nie pozwól, żeby zginął ktoś jeszcze z mojej rodziny. Gdzie wy macie duszę? Wy nie macie nawet szacunku. To już chyba wszyscy. Pozbyliśmy się ich. Biegnijcie do aut. Już czas na nas. Zabierzesz mnie i mojego brata. Potrafisz prowadzić karawan? Gdyby Derek wciąż żył, nie byłoby tego zamieszania. Słuszna uwaga, Niko. Kto wie, co wtedy by się działo. Derek potrzebował porządnej dawki narkotyków w większości sytuacji, w jakich się znajdował. Musisz mi to przyznać. Zaraz zgubisz mojego brata, Niko. Mój brat będzie zaraz rył głową o asfalt. Finalnie trzeba pożegnać się z moim bratem.
Derek never had many friends.
Derek nigdy nie miał zbyt wielu przyjaciół.
He sort of lived in his own head.
Żył sam w swoim własnym świecie.
It means a lot. You coming here and helping this messed up family of mine.
To, że przychodzisz i pomagasz mojej spieprzonej rodzinie, wiele dla mnie znaczy. Nie przyszedłem tutaj dla Dereka, tylko dla ciebie i Pakiego.
I did not come for Derek. I came for you and Packie.
Za